W dolnośląskich ośrodkach i zaprzyjaźnionych kurortach w czeskich Sudetach mówi się o długim sezonie. Wielu podkreśla, że w tym roku szusowanie będzie możliwe nawet do połowy kwietnia. Nie traćmy jednak czasu, warunki na stokach obecnie są bardzo dobre i warto to wykorzystać. Tradycyjnie wiadomości dla fanów sportów zimowych rozpoczynamy od wizyty w strefie Winterpol w Karpaczu, choć ferie zimowe uroczyście zakończono tu w niedzielę, wciąż dbający o stoki, o swojej pracy pamiętają. Efekt można oglądać na nartostradach, które są ubite i bardzo dobrze przygotowane. Na nich od 50 do 130 cm śniegu, w nocy temperatury nieznacznie na minusie, w dzień w okolicach zera możliwe przelotne opady śniegu. Wysoki poziom przygotowania tras utrzymuje od tygodni drugi ośrodek w Winterpolu, który mieści się w Zieleńcu. Warunki do szusowania na jednej i dwóch deskach są tam wciąż bardzo dobre. Natura pomaga. Pada przelotnie, może padać także w kolejnych godzinach śnieg od -4 do -2 stopni Celsjusza. Ruch po zakończeniu ferii od małego po umiarkowany. Nieznacznie spadła też liczba turystów korzystających ze stoków naszych południowych sąsiadów. W czeskich Sudetach nie ma kolejek przy wyciągach nawet na najbardziej popularne trasy. Warunki na stokach bardzo dobre. Ośrodki przygotowały sporo promocji i dla narciarzy i snowboardzistów. Obecnie pruszy śnieg. Tak może pozostać. Od -6 do -3 kresek na termometrach.
Sponsorem programu była stacja narciarska Winterpol Karpacz Zieleniec.